Odsuńcie kamień.
Panie, już cuchnie, jest martwy od 4 dni.
Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Wiem, że zawsze mnie wysłuchujesz, ale mówię to ze względu na tłum, który stoi wokół, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Łazarzu, wyjdź. Rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść.
Nie możemy dłużej tego tolerować. Ten człowiek zdobywa coraz większy posłuch wśród ludu. Mówi rzeczy, które podważają nasz autorytet.
Ludzie idą za nim, jakby był prorokiem.
A cuda, które czyni, choćby jak był teraz w Perea.
Słyszałem, że uzdrowił sługę setnika na odległość.
Tak, ale to było w Kafarnaum. Setnik sam pofatygował się do niego. Na odległość. Rozumiecie to?
On uczy w świątyni, uzdrawia chorych i wybacza grzechy. Kto on jest, żeby czynić coś, co należy tylko do Boga?
I to nie koniec. Słyszałem od moich ludzi, że uzdrowił 10 trędowatych, a tylko jeden wrócił mu podziękować. Co więcej, ludzie mówią, że ten jeden był Samarytaninem.
Ponieważ ich choroba czyniła ich nieczystymi i nie mogli zbliżać się do zdrowych ludzi. Zawołali głośno:
Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami.
Jezus spojrzał na nich i rzekł:
Idźcie, pokażcie się kapłanom.
W drodze do świątyni wszyscy 10 zostali uzdrowieni. Jeden z nich, widząc, że został uleczony, wrócił do Jezusa, chwaląc Boga donośnym głosem.
Dziękuję, uczyniłeś wielkie rzeczy.
Czyż nie 10 zostało uzdrowionych? Gdzie jest 9? Czy nikt inny nie wrócił, aby oddać chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec?
Następnie powiedział do uzdrowionego:
Wstań i idź, twoja wiara cię uzdrowiła.
Nie zapominajcie o tym, co przed chwilą zrobił, czego byliśmy świadkami. Wskrzesił Łazarza, który już 4 dni leżał w grobie.
To niemożliwe.
Nie widziałeś? A jednak. Ludzie widzieli, co potrafi i w niego wierzą. I dlatego musimy działać.
A co z jego nauczaniem? Słyszałem, że opowiada przypowieści, które godzą w naszą władzę.
Przytoczę wam pewną przypowieść o synu marnotrawnym. W pewnym odległym kraju żył bogaty człowiek, który miał dwóch synów. Starszy był rozsądny i pracowity, a młodszy pełen marzeń o wielkim świecie i beztroskim życiu. Pewnego dnia młodszy syn podszedł do ojca i powiedział: Ojcze, daj mi część majątku, która mi się należy. Ojciec, choć smutny, spełnił jego prośbę. Młodzieniec, nie oglądając się za siebie, wyruszył w daleką podróż, pełen nadziei na bogate i szczęśliwe życie. Początkowo bawił się, korzystał z luksusu. Przyjaciół mu nie brakowało. Wydawało się, że świat stoi przed nim otworem. Jednak jego bogactwo szybko się skończyło. Przyjaciele, którzy jeszcze niedawno otaczali go na ucztach, odeszli, gdy tylko stracił pieniądze. Znalazł się w obcym kraju, samotny i głodny. W końcu, nie mając innego wyboru, zatrudnił się jako parobek u rolnika, by doglądać świń. Był tak zrozpaczony, że marzył o tym, by zjeść chociaż to, co jadły zwierzęta, lecz nikt nie chciał mu nic dać. Wtedy przyszła mu do głowy myśl: słudzy w domu mojego ojca mają pod dostatkiem jedzenia, a ja tu umieram z głodu. Wrócę do ojca i powiem: ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko tobie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Przyjmij mnie choćby jako jednego ze swoich sług. Z ciężkim sercem, pełen wstydu, wyruszył w drogę powrotną. Kiedy zbliżał się do rodzinnego domu, jego ojciec, który każdego dnia wypatrywał go z nadzieją, ujrzał go z daleka. Nie czekając, pobiegł do syna i objął go serdecznie. Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko tobie i nie jestem godzien nazywać się twoim synem, wyszeptał młodzieniec, łzy spływały mu po policzkach. Ojciec jednak nie pozwolił mu dokończyć. Rozkazał sługom przynieść najlepszą szatę, pierścień na rękę i sandały na nogi. Zróbmy wielką ucztę, powiedział, bo ten mój syn był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Starszy brat, widząc radość ojca, rozgniewał się. Tyle lat ci służę, nigdy cię nie zawiodłem, a nigdy nie dałeś mi nawet koźlęcia, bym mógł się ucieszyć z przyjaciółmi. A teraz, gdy wrócił ten twój syn, który roztrwonił majątek, każesz urządzić wielką ucztę? Ojciec spojrzał na niego łagodnie i odrzekł: Synu, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, jest twoje. Lecz trzeba się radować, bo ten twój brat był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się.
Mówi się, że w Jerychu przywrócił wzrok żebrakowi.
Nie tylko to. Pamiętacie Zacheusza? Tego celnika z Jerycha? Słyszałem, że ten człowiek zaprosił Jezusa do swojego domu i ogłosił, że odda połowę majątku ubogim.
Celnik? On? Przecież to zdrajca, poborca podatków dla Rzymian.
A jednak!
To staje się niebezpieczne. Nie wystarczy już tylko go obserwować. Trzeba działać.
Ale to, co robi, nie wygląda na oszustwo. Co jeśli rzeczywiście ma moc od Boga?
Moc od Boga! Ha! Czy Bóg działałby przez kogoś, kto podważa nasze prawo?
Słynny Jezus idzie. Muszę go zobaczyć za wszelką cenę.
Na skraju drogi rósł rozłożysty sykomor. Zacheusz nie zastanawiał się długo. Podbiegł i wspiął się na gałęzie, ukryty w liściach. Stamtąd miał doskonały widok na drogę. I wtedy go zobaczył. Jezus. Gdy przechodził pod drzewem, nagle zatrzymał się. Ludzie umilkli. Jezus podniósł wzrok prosto na Zacheusza.
Zacheuszu, zejdź szybko. Dziś muszę zatrzymać się w twoim domu.
Co on robi?
Do grzesznika poszedł w gościnę? Mówili jedni.
Przecież Zacheusz nas oszukiwał.
Panie, połowę mojego majątku oddam ubogim, a jeśli kogoś oszukałem, zwrócę mu czterokrotnie więcej.
Dziś zbawienie przyszło do tego domu, bo i ten człowiek jest synem Abrahama.
Zacheusz nigdy wcześniej nie czuł się tak wolny. Tego dnia znalazł coś więcej niż bogactwo. Znalazł miłość i przebaczenie.
Opowiada przypowieści, które nas ośmieszają, jak ta o faryzeuszu i celniku. Wszyscy wiedzą, że mówił o nas.
On chce, by lud wzgardził nami.
Tymi dziwnymi jego przypowieściami zaskarbia sobie ludzi. Zaczyna robić się nieprzyjemnie. Przypowieść Faryzeusz i celnik. Faryzeusz stanął na środku i modlił się wyniośle. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, rabusie, oszuści, cudzołożnicy, ani jak ten oto celnik. Poszczę 2 razy w tygodniu, oddaję dziesięcinę ze wszystkiego, co posiadam. Natomiast celnik stał z daleka, nie śmiał nawet podnieść oczu ku niebu. Bito się w piersi i mówił: Boże, miej litość nade mną, grzesznikiem. Zaprawdę powiadam wam, ten celnik odszedł do domu usprawiedliwiony, a nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony.
Przypowieść ta pokazuje, że Bóg patrzy na serce człowieka, a nie na jego zewnętrzne czyny czy pozory pobożności. Pokora i skrucha prowadzą do prawdziwego usprawiedliwienia, a pycha oddala człowieka od Boga.
Jezus wskazuje, że wszyscy powinniśmy uczyć się od dzieci pokory i bezgranicznej wiary w Boga. Do Niego zaczęli przychodzić rodzice, którzy przynosili swoje dzieci, aby je pobłogosławił. Widząc to, uczniowie zaczęli ich odsuwać, próbując powstrzymać rodziny przed zbliżaniem się do mistrza. Uważali, że dzieci nie powinny przeszkadzać Jezusowi, który miał ważniejsze sprawy do załatwienia. Jednak Jezus zauważył ich reakcję i z miłością powiedział:
Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie i nie zabraniajcie im, bo do takich należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, nie wejdzie do niego.
Następnie Jezus przygarnął dzieci i pobłogosławił je. Ta przypowieść ukazuje wielką miłość Jezusa do dzieci oraz to, że prostota, czystość serca i ufność dzieci są wzorem dla każdego, kto pragnie wejść do Królestwa Bożego.